O, witajcie. Nagrywałem. Zupkę sobie zjem. No jutro mam urodziny. Komputer schowałem. O. O, dzisiaj deszczyk pada. No miałem właśnie dzisiaj iść nawet na terapię, ale Krzysztof powiedział, że jak ja wyjdę, to będzie, pójdzie za mną, że on pójdzie za mną, że on będzie na terapii. Takiego czegoś nie ma. Precz z nim. Tak jak powiedziałem, że ogółem nie będę robił żadnych urodzin. Jak będę robił, to ze znajomymi gdzieś pojedzie się, pójdzie się po prostu na jakiś, tutaj na pewno takiego czegoś nie, nie będzie. O, chcę powiedzieć, że mój kolega, znajomy, chce zapoznać mnie z cudowną dziewczyną jakąś, jakąś. Jeszcze jej na oczy nie widziałem. Ch- chyba się martwi, że po prostu źle ze mną się ogółem, że ogółem samotny jestem. A co będzie dalej? To się okaże. To za długi film nie będzie.
Chcę tylko dla was powiedzieć, że smutne takie urodziny. Ale ogółem pozdrawiam was wszystkich. Trzymajcie się. Ale nagram jeszcze. No coś przywieźli. <laughs> No na razie. Trzymajcie się. Pozdrawiam was.